Ale może Państwo mają pytania do naszych gości.
To ja mam pytanie, dlaczego Państwo nie wykorzystują na przykład potencjału reklamowego bohaterów tego serialu Rolnicy Podlasie?
Ja
Albo Krzysztofa Kononowicza na przykład.
nie wiem, czy to by było, panie redaktorze, dobre rozwiązanie.
Ja też nie wiem, więc pytam, jaka jest Państwa opinia?
Bo między promocją a ośmieszeniem jest bardzo cienka granica i tu by należało to dosyć dogłębnie przeanalizować. Różne już praktyki były, jeśli chodzi o promocję województwa Podlasia, ale starałbym się tutaj być ostrożny.
Był Lord Kruszwil właśnie i nie za bardzo chyba, tak?
I ten. No tak, jeden z moich zastępców wymyślił taki pomysł.
Rozumiem. Wyszło.
Niestety skończyło się to źle i też dla niego źle, bo niestety promocję województwa musiałem wziąć pod bezpośredni nadzór. Uważam, że taka forma promocji województwa no, na pewnych krawędziach, tak to kolokwialnie określę, nie jest chyba zbyt dobra, bo tu można zatracić pewną rzeczywistość i może to przejść w ośmieszenie, a chyba nie to jest nam tutaj bardzo ważne. Oczywiście ta magia Podlasia, województwa podlaskiego jest dobra w niektórych ujęciach, tak jak choćby to, że w jakiś sposób chcemy się wpisać w promocję województwa, angażując się w produkcję u Pana Boga za piecem, bo taką decyzję Sejmik Województwa Podlaskiego podjął, że będziemy tam się w jakiś sposób lokować, można tak to określić. To tego rodzaju jeszcze takie zabawne postrzeganie województwa w mojej ocenie jest akceptowalne i tam możemy w jakiś sposób choćby nawet te produkty, bo rozmawialiśmy o miodach właśnie, które by tam były w jakiś sposób zaprezentowane, które można by byłoby pokazać, biorąc pod uwagę ilość osób, do których dotarł ten film, ale też i serial i całe zasięgi, tak powiem, językiem, żargonem takim internetowym, no, skłaniają nas do właśnie takiego podejścia, a nie do korzystania z takich, bym powiedział, no, bardzo skrajnych rozwiązań.
Ja może tylko dodam, jeżeli mogę, nawet do pierwszego pytania, że widziałem co najmniej kilku cudownych bohaterów, którzy mogliby być ambasadorami Podlasia, którzy robią znakomite produkty i myślę, że ich warto pokazywać i stawiać na tym piedestale jako wzorzec tego, jak powinno to wyglądać, bo rzeczywiście tego doświadczyliśmy. Ludźmi, którzy z pasją robią swoje rzeczy i w przekonaniu, że to jest naprawdę rzecz wielka.